Ale jak ostrzec mądrych? Jak przestrzec ich przed własną mądrością, przed chłodnym spokojem moralistów? Jak ostrzec tych, którzy podzielili już świat na czarne i białe, którzy już wpakowali do piekieł potępionych, rozpoznając ich po kolorze lepiej od samego Pana Boga? Już nie potrafią nikogo ułaskawić, nikomu przebaczyć, specjaliści od dobra i zła. Jak ostrzec konsekwentnych przed ich konsekwencją? Jak ostrzec rację przed ich racjami? Jak im ukazać ciemną głąb możliwej niemożliwości? Oni tak pięknie ustawili swój świat ze słów i opasali kolczastą ironią. Jak ludzi ostrzec przed ludźmi, kiedy przyglądają się światu bez bólu, a każda rzecz w ich spojrzeniu staje się tylko rzeczą? Jak ich przekonać, aby zechcieli odsunąć się choć trochę, by własnym cieniem nie zasłaniali sobie słońca?